Są takie gry, w które po zagraniu ma się ochotę grać ponownie. Są takie gry wydane prawie dwadzieścia lat temu, do których w dalszym ciągu chętnie się wraca. A więc są gry ponadczasowe, takie, które były, są i pewnie będą wznawiane i wydawane raz po raz. Jedno z takich gier wspólnie z Wami chciałbym dzisiaj otworzyć. Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik T V. Powiedziałem na wstępie tego materiału, że są takie gry, które były, są i będą regularnie wznawiane, które cały czas, pomimo upływu lat, mają spore grono fanów. Jednym z takich tytułów bez wątpienia jest gra, którą dzisiaj wspólnie z Wami chciałbym otworzyć, a mianowicie Puerto Rico. Puerto Rico wydane zostało po raz pierwszy w dwa tysiące drugim roku, czyli blisko dwadzieścia lat temu. Gra, która została wydana kilkukrotnie, a to, co dzisiaj wspólnie z Wami chciałbym otworzyć, to trzecia edycja tej gry, wydana w dwa tysiące dwudziestym roku. Gra, która ukazała się także w Polsce nakładem wydawnictwa Lacerta. Tytułem tego, autorem tego tytułu jest Andreas Seyfarth. Jest to tytuł przeznaczony dla dwóch do pięciu graczy, a więc został dodany także tryb dwuosobowy, który w pierwotnej wersji gry zdaje się nie występował. Jest to gra, której czas rozgrywki wyniesie od siedemdziesięciu do stu dwudziestu minut, a minimalny wiek gracza wyceniony został na dwanaście lat lub więcej. W trzecim wydaniu tej gry znajdziemy nie tylko podstawową wersję gry, ale także zamknięte są w nim cztery dodatkowe rozszerzenia, czyli de facto dla osób, które do tej pory z Puerto Rico styczności nie miały, jest to, powiedziałbym, ta zalecana forma, bo dzięki niej dostajemy komplet tego, co na przestrzeni lat do Puerto Rico zostało dorzucone. Sama gra traktuje o Puerto Rico, a więc przeniesiemy się na Karaiby, gdzie wcielimy się w rolę gubernatora, gdzie wcielimy się w rolę plantatora, w zasadzie w kilka różnych ról, dzięki którym będziemy rozwijać naszą wyspę, będziemy rozwijać nasze plantacje, będziemy organizować pracowników, wznosić budowle, będziemy hodować trzcinę, kawę, będziemy następnie je sprzedawać, pomnażając nasz majątek i próbując zostać najbardziej wpływowym plantatorem, gubernatorem, wstaw dowolną postać, osobą na całej wyspie. Jak ta gra w praktyce wygląda, więc jak wyglądają elementy składające się na trzecie wydanie Puerto Rico, zobaczmy wspólnie już teraz.
Poniżej najnowsze wydanie Puerto Rico. Jak widać, zmieniona została grafika na okładce. Jest w tej chwili niezwykle elegancka, z piękną złotą monetą, z podkreśleniem nazw wydawców, polski wydawca Lacerta, Alea oraz informacja, że jest to tytuł, który zdobył nagrodę gry roku w dwa tysiące ósmym roku. Puerto Rico nie zostało nigdy nagrodzone na przykład nagrodą Spiel des Jahres, w związku z tym to właśnie to logo znalazło się na tej okładce. Imię i nazwisko autora Andreas Seyfarth. Po drugiej stronie pudła znajdziemy opis tego, o czym traktuje gra. Mamy też możliwość zapoznania się z tym, jak prezentować będą się komponenty znajdujące się w tej wersji. Mamy opis, mamy także informację, że w środku znajdziemy nie tylko grę podstawową, ale także cztery rozszerzenia. I to jest powód, dla którego warto się w tą konkretną edycję wyposażyć. Poza grą podstawową otrzymujemy bowiem nowe budynki, rozszerzenie szlachcic, korsarz, a także festyn w San Juan. Mamy również informację na temat parametrów, a więc czas rozgrywki, który wyniesie od siedemdziesięciu do stu dwudziestu minut, dwóch do pięciu graczy w wieku dwunastu lat lub więcej. Zajrzyjmy teraz do środka, zobaczmy, jak w praktyce wyglądają komponenty zamknięte w tym konkretnym wydaniu Puerto Rico. Poniżej już otwarte pudło i co my tu mamy na wierzchu? Na wierzchu znajdujemy trochę czerwonych dysków, trochę, trochę, bardzo dużo fioletowych dysków, które, jak zakładam, będą wykorzystywane jako pracownicy, jako koloniści, którzy to we wcześniejszych wydaniach mieli nieco inny kolor, ale jakie mamy czasy, takie też mamy i kolory kostek. Mamy także kostki surowców, które będą wykorzystywane do tego, aby oznakowywać produkcję poszczególnych surowców. Mamy więc na przykład trzcinę, mamy kawę, cukier. To wszystko będą te surowce, które możemy w trakcie rozgrywki produkować. Dalej mamy wypchane po brzegi pudło, w którym, jak widzicie, jest cała masa różnych elementów. I co my tu po kolei mamy? Po pierwsze zasady. Instrukcja ta została rozbudowana, bo jak widzicie zawiera także na końcu reklamy innych tytułów wydawanych przez Lacertę, ale poza tym mamy także opis rozszerzeń. W sumie więc instrukcja licząca dwadzieścia stron. Instrukcja, w której po pierwsze zapoznamy się z tym, jak wyglądają komponenty, jak wyglądają także podstawowe zasady traktujące o przygotowaniu gry, jak wyglądają poszczególne postacie, bo w Puerto Rico wybierać będziemy każdorazowo postacie, które, jak łatwo się domyśleć, dawać będą zupełnie inny bonus. Mamy opis poszczególnych faz. Na akapitach, na, na bokach mamy także dodatkowe szpalty z przykładami i z dopowiedzeniami dotyczącymi konkretnych zasad.
Jak widzicie, instrukcja w kolorze, instrukcja, w której mamy dużo tekstu, ale Puerto Rico jest grą dosyć intuicyjną, dosyć prostą w praktyce, choć oczywiście grą, która daje nam także całą masę różnych możliwości, czyli idealna kombinacja. Mamy opis rozszerzeń, które zaczynają się już począwszy od strony numer trzynaście, od strony, stronie dwunastej wariant dla dwóch osób, a od strony trzynastej rozszerzenia, czyli w praktyce zasady podstawowe dla rozgrywki trzech do pięciu graczy zamknięte są na jedenastu stronach, nie licząc okładki będzie to stron dziesięć. Później opis rozszerzeń, tu mamy dodatkowe budynki, następnie rozszerzenie szlachcic, rozszerzenie korsarz, wprowadzające nową postać do wyboru, a więc właśnie korsarza i wreszcie festyn w San Juan. Wysypało się dużo woreczków strunowych. To są woreczki, które będą służyły uporządkowaniu komponentów znajdujących się w pudle, bo na razie są one wszystkie na arkuszach, ale po wyjęciu tych komponentów trzeba będzie je posegregować w woreczkach. Fajnie, że zostały dorzucone. No i mamy pierwszy z arkuszy. Arkusz, na którym znajdziemy z jednej strony statki, na które ładować będziemy zasoby. Mamy także kafle postaci, zarówno z trybu podstawowego, a więc burmistrz, zarządca, plantator, kupiec, ale mamy także i korsarza z rozszerzenia. Co bardzo fajne, co mi się podoba, to jest to, że mamy także symbol danej postaci widoczny w ten sposób. Bardzo ładnie to wygląda, zdecydowanie bardziej atrakcyjnie wizualnie od wcześniejszych wersji Puerto Rico, z którymi miałem przyjemność obcować. Mamy także budynki, zarówno te małe, a więc przykładowo cukrownię, farbiarnię. Mamy także duże budynki dające, jak widzicie na końcu gry, punkty, klasztor, mamy ratusz, mamy urząd celny, wszystkie też prezentują się wyśmienicie i do tego dublony stanowiące walutę w grze, jedynka i piątka. Drugi arkusz, na którym ponownie mamy, to już jest arkusz łączony, chociaż nie. Tu mamy ponownie jeden okręt, mamy także kolejne budynki, suszarnię tytoniu, palarnię kawy, czarny rynek, latarnię. Mamy także uniwersytet, zakład jubilerski, statuę, ogród pałacowy i znowu monety. Arkusz numer trzy. Mamy dodatkowy kafelek, korsarza, przeładownię, akwedukt. To są budynki, zdaje się, z rozszerzeń, bo ich nie pamiętam w podstawowej wersji gry, żeby tak, żeby one występowały. Latarni też zdaje się, że chyba nie było. Skład, manufaktura, zajazd, faktoria, a więc kolejne budynki, ale jednocześnie kafelki terenu, a więc te, które będzie można umiejscawiać u siebie i wykorzystywać dla potrzeb produkcji różnego rodzaju surowców. Jak widzicie, tak wygląda koszulka tych żetonów. One później będą dobierane, będą dostępne w konkretnej puli.
Dalej mamy następny arkusz, ponownie z kafelkami, na których mamy możliwość umiejscowienia żetonów zasobów i budynki małego formatu, duży targ, mały targ, mały magazyn. To są, to są wszystko budynki z podstawowej wersji gry. <clears throat> Na tym arkuszu nie ma dużych budynków, ale są dodatkowe niebieskie znaczniki. Te są, zdaje się, wykorzystywane w którymś rozszerzeniu. Następny arkusz to ponownie monety. Następnie mamy, zdaje się, kamieniołomy. Później mamy magazyny, duże budynki, twierdza, rezydencja, siedziba cechu. Kolejne arkusze, kolejne karty ról, a więc budowniczy, kapitan, poszukiwacz i drugi poszukiwacz, gubernator i tutaj także przytulona biblioteka. Następnie mamy dodatkową planszetkę festynów San Juan, na którym mamy także pokazane nagrody, jakie będziemy zdobywać, rywalizując w trakcie takiego festynu. Mamy dodatkowe budynki, willa, kaplica, kancelaria, domek myśliwski, to na pewno jest z rozszerzenia, kaplica skarbiec, gildia murarska również z rozszerzenia, mała farbiarnia to podstawka. Mamy też małą planszetkę targowiska, z którego będziemy korzystać, sprzedając surowce. Mapa wyspy. Każdy z graczy otrzyma taką planszetkę i będzie rozbudowywać swoją własną, swoją własną siedzibę, swoją własną plantację. Mamy także pole San Juan, mamy wreszcie również skrót akcji i związany z tymi postaciami przywilej. Jak widzicie, planszetki w kilku egzemplarzach. Co ciekawe, dwustronne. Pytanie, czy one się czymś różnią. Wydaje mi się, że nie. Chyba wyglądają identycznie. Chyba wyglądają identycznie, więc tak przynajmniej to na pierwszy rzut oka wygląda. Tych planszetek znajdziemy rzecz jasna pięć, czyli dokładnie tyle, ile osób może zagrać w Puerto Rico, bo ta gra będzie chodzić do pięciu graczy. Wreszcie mamy także planszę, na której będziemy przechowywać żetony budynków. To stąd będziemy je pobierać. A więc przed przystąpieniem do rozgrywki trzeba będzie umiejscowić na tej planszetce wszystkie dodatkowe żetony, które później będzie można kupować, czy też budować i umiejscawiać w naszym mieście. Tak prezentują się elementy składające się na trzecie wydanie Puerto Rico, w którym znajdziemy zarówno podstawową wersję gry, jak i cztery rozszerzenia. Zapraszam teraz do szybkiego podsumowania. Chciałbym podzielić się z Wami swoimi pierwszymi wrażeniami.
Puerto Rico jest grą, którą miałem na swojej wishliście, myślę, że z dobrych osiem do dziesięciu lat. Grałem w tą grę już po raz pierwszy bardzo dawno temu, myślę, myślę, że gdzieś w okolicach dwa tysiące dziewiątego do dziesiątego roku, czyli mimo wszystko sporo po tym, jak została wydana, ale to był mniej więcej ten czas, gdy wracałem do planszówkowego hobby. I od tamtej pory ta gra za mną chodziła. Raz na jakiś czas wracałem do pomysłu jej kupna, ale zawsze pojawiały się inne priorytety, a ostatnio dzięki swojemu bratu ta gra trafiła do mojej kolekcji, bo otrzymałem ją w postaci prezentu urodzinowego, więc bardzo Ci dziękuję, braciszku, za ten prezent. Naprawdę bardzo się nim ucieszyłem. Samo Puerto Rico, jak wcześniej wspomniałem, jest grą, no powiedzmy kultową, grą, którą grała większość graczy gustujących w planszówkach. Grą, od której też część osób zaczynała w ogóle swoją przygodę z planszówkami, więc tym bardziej jest mi przyjemnie, że mam już ją po tylu latach w swojej kolekcji i to jeszcze w tej wypasionej wersji, a więc trzecia edycja ze wszystkimi dodatkami. Myślę, że będzie się świetnie sprawdzać. Zresztą oceniając jej wygląd, oceniając jakość tego, co dostajemy w tym trzecim wydaniu, muszę powiedzieć, że jestem pod ogromnym wrażeniem. Grałem już w tą wersję na Falconie. Nie grałem w tą wersję, grałem we wcześniejszą wersję, odświeżoną graficznie na jednym z poprzednich Falconów. W tą jeszcze nie, bo to jest rzeczywiście ta nowa, podrasowana wersja ze wszystkimi dodatkami, ale wygląda ona naprawdę bardzo dobrze. Jeśli chodzi o sam setting, samą mechanikę, to gra, w przypadku której będziemy mieli mechanizm zmiennych, zmiennych ról, czyli będziemy co turę wybierać inną rolę postaci. Więc jest to jedna z tych gier, w przypadku których musimy, myślę, pójść w kierunku, w kierunku prozopagnozji i założyć, że nie pamiętamy o tym, że ktoś, kto siedzi obok nas, był przed chwilą plantatorem, a teraz nagle jest gubernatorem. Ale to już naprawdę czepialstwo. Oczywiście gra bardzo płynnie chodzi i sam mechanizm zmiennych ról jest niezwykle pomysłowy. Zresztą Puerto Rico było jedną z pierwszych gier, które w ogóle stosowały taki pomysł, stąd też popularność tej gry. Szerzej opowiem Wam oczywiście o tym tytule w trakcie kolejnych materiałów, a póki co sprawdzę, jak wyglądają dodatkowe rozszerzenia i pewnie niedługo zagram swoją pierwszą partię. To był unboxing trzeciego wydania gry Puerto Rico, wydanej w Polsce przez wydawnictwo Lacerta. Dziękuję Wam serdecznie za jego obejrzenie. Zapraszam Was też do naszych innych filmów. Zobaczcie także, co mamy na Facebooku oraz na Instagramie. Jeśli chcecie z kolei wybrać się ze mną na wirtualną kawę, zapraszam Was serdecznie do serwisu Buy Coffee dwa. Możecie też zostać patronem Wojennik T V, wtedy zapraszam Was na Patronite. Życzę Wam bardzo dobrego dnia i do zobaczenia następnym razem.